Co jest? On jest nade mną! Co jest? No nie ma nokera, pójdzie. O kurde. Nie, nie, proszę. Nie zepsuj mi tej tarczy. Co jest? Siema, siema, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z OneBlocka. W dzisiejszym odcinku dodałem Beware the Rain do mojego świata. I w dzisiejszym filmie troszeczkę się pobawimy, słuchajcie. W tym momencie The Man from the Fog mnie tutaj zaatakował, ale spadł sobie w nicość lamus. Zobaczymy, czy z naszej wieży możemy tutaj trochę poobserwować tych gagatków. Pokopiemy troszeczkę naszego one blocka, który znajduje się w tym miejscu. Myślę, że trochę sobie expa wbijemy i postaramy się tutaj dokończyć naszą farmę, może jakąś platformę dodatkową zbudować, więc łapkujcie film, subskrybujcie kanał z dzwonem. Filmy codziennie o godzinie osiemnastej trzydzieści. Myślę, że już wszyscy o tym pamiętacie. I powiem tak, szczerze, wydaje mi się, że nie mam w ogóle ani jednego irona, więc <laughs> właśnie dlatego muszę tutaj troszeczkę pokopać. Jest ogólnie noc, więc e, bardzo prawdopodobne jest to, że za chwilę coś się tutaj dziwnego wydarzy. Może ten Beaver e, tutaj przyjdzie, może Boiled One e, się pokaże, nie wiem, ale coś czuję, że nie będzie spokojnie, dlatego oglądajcie film i nie mrugajcie najlepiej. A ja tak trochę obsrany e, raz na jakiś czas e, zaglądam, czy coś tutaj dziwnego się gdzieś nie pojawiło, e, ale aktualnie widzę, że jest spokój i to jest duży blok Irona i bardzo się cieszę, że go w tym momencie uzyskałem tutaj z mojego one blocka. Herobrine się pojawił mocno, Nokera jeszcze nie widzę. Herobrine nie chce mnie chyba zaatakować. <laughs> Popatrzyłem na niego, ale chyba, chyba nie chce się tepnąć, tak? Nie chcesz się tepnąć, kolego, do mnie? Halo, halo? Nie, chyba nie chce. I fajnie by było w dzisiejszym odcinku też swoją drogą nie zginąć, bo już trochę śmierci mamy na naszym koncie. Niestety, ale potwory, na które gram, są po prostu mocne i ciężko od nich uciec. Ja też nie chcę tutaj dodawać takich potworów, wiecie, takich nie robiących nam pod górkę. Chcę, żeby one były potężne, mocne, żeby jednak nam tutaj przeszkadzały, a nie żeby była nuda. Tu ogólnie zauważyłem, że jest dużo mobów. Też mnie prosiliście, żebym potwory, które dodaję do One Blocka, nazywał potworami, a moby z Minecrafta, takie potworki, że znowu mobami. I ogólnie widzę, że jest ich tutaj mega dużo. Dobra, kilka z nich zleciało. Dobra, może zróbmy tak. Ja sobie pójdę do mojego domku. Pójdziemy spać. Nie ma nokera. Dobra, nie ma nokera. Pójdzie... O kurde. Nie. Nie, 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 nie. Idź stąd. Idź, idź, idź. Jezu, proszę. Nie, nie obudzę się w tym momencie. Man from the Shadow się pokazał. Nie obudzę się. Idź stąd, Jezusie. O, <laughs> <laughs> O, proszę bardzo. <laughs> Już się koledzy obudzili. Dobra, dajcie mi chociaż trochę dnia. Ja sobie w tym momencie tutaj na farmie trochę mojego żelaza, które mi brakuje i to bardzo mi brakuje. Dobra, musimy tą... Właśnie, musimy ją zrzucić. O kurde. I czemu ja mam tak długo tego poisona? No co jest? O! Ej, to ile ten poison trwał? Ile ten poison trwał? Ej, on zniknął! Co jest? Czemu ten szkielet nagle zniknął? On do jakiegoś innego wymiaru poszedł, czy co? What? I co, mamy mączkę kostną? Trochę strzał będziemy mieć, czy nie? Czekajcie, zobaczmy do ekwipunku. Sześć strzał. No to jeszcze chwilę bym tutaj może poprzychodził. Trochę więcej bym tych strzał sobie tutaj ogarnął, wiecie? Bo tak mimo wszystko sześć strzał mało jest, byśmy postrzelali do niektórych potworów. Silence, nie chcesz przyjść do mnie? Właśnie, muszę mieć jakieś bloki, żeby się zabudować. <laughs> O! O, o, o. Okej, dobra, już nic nie mówię, że jest spokój, już nic nie mówię. O, kolejne zdjęcie wydropiło. Od The Shy Guy'a. Zobaczmy, czy to jest takie samo, czy jakieś nowe? Takie samo. Halo, poprosimy noc, może jakiś jumpscare, coś tego typu, możemy prosić? Może jakiś silencik, co? Halo, halo, zapraszamy, zapraszamy. Bo się nudno robi, koledzy. Oj, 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 a właśnie, bo my mamy tą y, krowę, co na jedzenie daje nieskończone. Właśnie, a może byśmy tak y, znowu skupili się na niej i brali od niej jedzenie. Bez kitu. Z tą krową jest taki minus, że dużo miejsca zajmuje te jedzenie od niej. Ale już mniejsza o to. W sumie lepiej mieć to jedzenie niż nie mieć go tak naprawdę. Dobra, pójdźmy sobie na naszą drzewkarkę. To pościnamy trochę drzew za ten czas, kiedy te gnoje się tu nie pojawiają. Chociaż The Man from the Fog y, bardzo prawdopodobne, że za chwilę gdzieś tutaj na którymś z tych drzew się pojawi i będzie chciał mnie y, zjeść. O. O, i super. I skończyła mi się... Siekiera. Dobra, to nic strasznego teraz. O, przy okazji też trochę jedzenia będziemy mieć. Ej, sponio, sponio, sponio. Fajnie. I zobaczcie, ile drewna. Kurczę, fajnie zrobiliśmy ten sad. Mega, mega się on przydaje, nie? O, pojawił się. The Man from the Fog. Ale my teraz sobie tutaj drewno zbieramy. Proszę się mi tutaj nie pojawiać nigdzie. I dziwnie mi jakoś klatkuje Minecraft w tym momencie. Chciałbym tylko tak zaznaczyć, że jakby coś się miało za chwilę tutaj zrespić. Takie lekkie klatki dostałem. W ogóle zastanawiam się, czy by nie dodać shaderów. Napiszcie mi w komentarzu, czy chcielibyście, żebym na OneBlocku grał z shaderami, czy może jednak bez shaderków. Dawaj Irona, chamie. O, skrzy... O! O kurde! Ja! Ole superancki dodatek! <laughs> Haha! Zarąbiście! Tylko niech mi jeszcze iron wyleci, bo muszę siekierę zrobić. Najlepiej, żeby ten taki giga, giga wyleciał. Z dziewięcioma, nie? W ogóle ciekawi mnie... U.
Magma. Magma i piglin spawn. Ale to był bardzo dziwny dźwięk w ogóle. O kurde. Nie, nie, nie wysadzaj się tam, nie wysadzaj się. Ahaha. Dobra. Jeszcze tam drugi kolega. No super, i straciłem... A, ale głupota. Wszystkie strzały na nich straciłem. O! Shy Guy. A, bo się noc zaczyna, ty! O kurde. A ja nie mam siekierki. Mam kamienną tylko. Kurde. Weźcie ziutki, przestańcie. Ja pierdzielę! Spadł! Spadł na szczęście. Dobra, idziemy na naszą wieżę strachów. Tak ją nazwijmy. Wieża strachów. Dzień doberek, witam gorąco. Będziemy dzisiaj, w dzisiejszym odcinku na niej. O kurde. No to fajnie się zaczyna, tylko ja mam tą, tą tarczę na wykończeniu. Nie, proszę, nie, teraz nie, teraz nie. Chcę Beavera zobaczyć, proszę, Beware the Rain chcę zobaczyć. Nie, teraz się nie pojawiaj tutaj. O. Dobra, nice. Uh. Nieźle. O kurde! O, ho, ho. Koledzy, a jakby tak bez jumpscarów? Eee... Eee... Apoleon spadł. To dobrze. To bardzo dobrze, że Apoleon spadł. Zauważyłem, że on często w tym miejscu się respi. O kurna! O, oj, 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 oj. Czemu Noker uwielbia moją chatę? On cały czas się w moim domu respi. I mi takie jumpscary napierdziela. A ja w ogóle chciałem dać tutaj ten blok. <laughs> Bo zniszczył to Apoleon w ostatnim odcinku. A i tutaj też mi zniszczył, teraz zauważyłem. Ale gnój. Wredny taki. A ty co robisz, ziutek? Przestań do mnie strzelać. <laughs> O, Herobrine! O! O! To Herobrine, dobra. O, on się zdenerwował.
O kurczę. To znowu był Apollyon.
Cause a man my being in the future.
Oj, oj, oj. Siema, ziutek.
You will be asleep in bed.
Boiled one.
I will be there and watch over you.
I'm there.
When you wake, you will not be able to move any part of you.
Wszyscy widzimy, że tu jesteś. Ale nikt cię nie chce.
When your doctors eventually find you, they will not see me, but you will, and I'll see you too.
Ale on jest brzydki. Nie powiem, jak on wygląda, ale możecie sobie pomyśleć, jak on wygląda.
Forever, I'll see you.
Ale dziwny ryj. Gdzie jest ten Beaver? Halo, Beaver! Where are you? Beaver chyba nie chce się pojawić w dzisiejszym odcinku, tak? Really? Osta taki chili? Patty to bad bitch. Patty wielki willy? Student. <laughs> Oła! To było straszne. To było serio straszne. Jezusie, dlaczego? Co tu się dzieje? O mój Boże. Ja bym chciał, żeby ten Boiled One spadł, ja bym sobie poszedł na swoją wyspę, ale on chyba nie chce. O! O! Spadniesz? Tylko żeby on tu nie przyszedł. O, trafiłem go! O kurde! O kurde. To chyba Shy Guy. To chyba gdzieś Shy Guy jest. Oj! Ps- dostał psychozy. Gdzieś jest Shy, gdzieś jest Shy Guy? Gdzie on jest? Aha, on był na mob spawnerze na górze. Aha. Ale się zrespił w dziwnym miejscu. Nie no, spokojnie. Ci, może spokojnie nie jest jakoś bardzo, ale ten Beaver coś się nie chce pojawić. Tak zauważyłem, że chyba mu nie po drodze. Tak naprawdę dobrze, że Apollyon się nie pojawia, nie? O kurde. No weź.
Boże, znowu dajesz mi to gówno jakieś. Przestań mnie tutaj prześladować, Silence. Przecież nikt cię nie lubi, przede wszystkim ja cię nie lubię, tak? Widzowie ciebie też nie lubią. No dobra, może widzowie cię lubią, bo nie chcieli, żebym cię wywalił z serii. <laughs> Niech mi ten efekt minie, proszę. O, o, co to za dźwięk? Ej. Robi się strasznie. Mogę? Mogę już wyjść? Nie mogę wyjść. Super. Dasz mi żyć? No. O, wziął ten... Nie, ale także jeden po drugim. Zrespił się. Czy nie? Nie, nie gadaj do mnie. Nie gadaj do mnie. Zrespił się. Nie. Nie. Zostaw. Proszę, zostaw. Jest ze mną w kratce jednej. Co ty robisz? Zostaw. Tarcza, tarcza. Tarcza mi się zepsuje zaraz. Nie, nie, proszę. Nie zepsuj mi tej tarczy. Nie zepsuj tarczy, proszę. Nie. Zniknij. Zniknij. Kurde. Kurde. Co jest? O! Prawie zginąłem. Mało brakowało. O! Jeszcze noker. Szybko tarczę. O, ho, ho, ho. Siema. Siema, noker. O, dobra. Okej. Ciekawie, ciekawie, naprawdę ciekawie. Co? Czemu tam wybuchło?
O kurde. Ale się mocne tutaj rzeczy działy, nie? Tylko gdzie jest ten beaver? Kurczę. No dobra, czas jakiegoś, yy, jakieś tu powiększenie chyba zrobić minimalne, nie? Wow. Ej, dobra, jestem serio w szoku, naprawdę, co tutaj się działo przed chwilą. Jaki fart w ogóle, że ja uciekłem od tego Silenca. Jezu, jestem, jestem tak dumny z siebie, naprawdę. Że udało mi się to zrobić. Nawet nie sądzić, nie, nie, nie wyobrażacie sobie nawet, jak bardzo jestem z siebie dumny w tym momencie, nie? Serio. Tak mega dumny z siebie jestem. Mega się cieszę, że udało się od niego uciec. Dziwny dźwięk strasznie. Na szczęście minął. O! Okej. Okay. Trzeba to naprawić. Tu creeper wybuchł. Ale czemu creeper tu wybuchł? Ale dziwne, nie? Nie powinien tu creeper wybuchnąć. Bajo jajo, bajo jajo. Zostaw mnie, psychopato. Jesus. Po co mnie straszysz cały czas? I to silence. Po, nie wiem, niech ktoś podliczy, jeżeli mu się chce, ile razy silence mnie uwięził, e, wie, ile razy silence się pojawił. Bo moim zdaniem najczęściej on się pojawia. Ze wszystkich potworów, które są na świecie, najczęściej pojawia się on. Serio? Akurat w tym momencie, kiedy mówiłem o tobie, to musisz się pokazać. Tylko nie w jednej kratce, okej? Pójdź sobie stąd. Nie wchodź ze-, do mnie do jednej kratki. Serio. Już bez jaj. Nawet nie mam żelaza na kolejną, na kolejną tarczę. Nie, on chyba nie znikł. Dobra, znikł. Boziu. Po co cały czas ten silence? Naprawdę, chciałbym go w pewnym momencie po prostu móc y, zabić. Co? Co? C Nie, moja farma! I co tu robi ten blok? O! Herobrine. O kurde! Już widzę. Co ty zrobiłeś? Dobra, idź stąd. Zostaw mnie, Silence. Już mi się nie chce. Nie złapiesz mnie, debilu. Co jest? Nie! Ała!
Ej! Nic nie widzę! Co jest? Ja nic nie widzę! O! Ja nic nie widzę! O! Nic nie widzę, serio! What the f... Co jest? Totalnie nic nie widziałem tam. Więc zróbmy teraz tą platformę, o której wcześniej mówiłem. I w następnym odcinku napiszcie, co moglibyśmy tutaj zbudować, nie? Na tej platformie. Ciekawi mnie, jak, jak wasza kreatywność zadziała, co wymyślicie ciekawego, widzowie. Dobra, i będziemy mieć taką platformę. Ja nie chcę, żeby ona była jakaś mega duża. Po prostu, żeby była dodatkowa platforma. Mam tylko nadzieję, że tutaj nie będzie się respił Apollyon. O, mamy Herobrine'a, mamy Mana from the Fog. Ale Silence to, to nie wiem, on... No co ty robisz, idioto, no? No przestań, czemu ty mi cały czas niszczysz coś? To są jakieś żarty aktualnie. Dobra, zrobiłem nową platformę. Dobra, niech się ten Beaver pojawi, bo dodaliśmy go dzisiaj. No musi być ten Beaver, no nie może się to skończyć, nie może skończyć ten odcinek tak, że Beavera nie będzie. Okej, um, jestem, o proszę. Właśnie zaczął padać deszcz i widzę tu już jednego właśnie potwora z Beware the Rain. Jak widzicie, on tutaj już stoi. Tam mamy w ogóle Herobrine'a. Okej, dobra, idź sobie stąd. Okej, troszeczkę dziwnie się zaczyna tutaj to kończyć, ale... Ojoj, co to za jakieś pająki dziwne. Czekajcie, podejdę do niego bliżej, zobaczymy, czym on się charakteryzuje. Tak zbyt blisko nie chcę podchodzić. Wow, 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 wow. Okej. Ole dziwne. Dobra, przejdziemy sobie na naszą platformę główną. Dobra. Tu w ogóle wydawało mi się wcześniej, że był Shy Guy, ale zniknął. Są jakieś takie malutkie potworki. Tutaj exp spadł. O! Ja nie mogę! Co jest? Ej! Co jest? On jest nade mną! I Apollyon! Co jest? Zginąłem.